Cześć! Jestem Przemek i razem z Szymonem i Kubą tworzymy zespół LiberiOs. Czym się zajmujemy? Tworzymy pasywny egzoszkielet zawierający w sobie mechanizmy pneumatyczne oraz hydrauliczne, którego celem jest ułatwienie chodzenia, zwłaszcza dla osób z częściowym niedowładem kończyn dolnych lub w trakcie procesu fizjoterapii. Nasz projekt jest nie tylko innowacyjny, ale i pochodzący prosto z serca dla tych najbardziej potrzebujących. Udowadniamy, że z odrobiną pasji, pomysłu i przy użyciu narzędzi pochodzących z garażu oraz maszyny do szycia pożyczonej od babci możemy zmieniać świat na lepsze. Nowe oblicze fizjoterapii stoi przed nami otworem, a opinię tę popiera wielu fachowców, fizjoterapeutów, z którymi udało nam się współpracować. Nasi wspaniali sponsorzy, bez których nie udałoby nam się zajść tak daleko, już uwierzyli w nasz zespół. Uwierz i ty! Zespół LiberiOs.